Siemanko, jestem Heros i to jest w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeszcze tak przed startem prosiłbym was o subskrypcję do mojego kan- subskrypcję mojego kanału wraz z dzwoneczkiem oraz lajkacza i zachęcam do wpadnięcia do mojego klubu, widzowie Herosa. No i dzisiaj mamy krzaki to lawa, więc zapraszam. Dobra, jesteśmy już w gierce. Musimy tutaj pamiętać, że nie możemy wejść do krzaka. Dobra, tutaj mamy Y Jackie. Okay, ona chyba tutaj umrze. No, zginie, zginie. Okej, zginęła. Nie, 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 nie. Jeszcze nie wszedłem do krzaka. Dobra, tu są jakieś chyba boty. Ja prawie przegra... Kurczę, prawie wszedłem do krzaka. Nie. O kurczę, trudny ten challenge, bo jak już kogoś atakujecie, to nagle wam się zapomina. Więc... O nie. O nie, dobra. Więc... Yy... Dobra, lecimy. O kurczę, to będzie problem, żeby nie wejść do krzaka. O dobra, nie wszedłem. Okej. Okay. Teraz sobie tutaj... To są boty, tutaj widać. Ja jestem botem ogólnie chyba. Ja już tak dawno nie grałem w bysy. B S A, więc... O kurde, dobra, zginęliśmy. No to widzimy się już w następnej rundzie. Jesteśmy już w następnej rundzie. Lecimy sobie. Mm. Dobra, to Jessie tutaj. Chyba ją zabijemy. Nie możemy wejść do krzaka. To jest... Nie jest taki łatwy challenge. Okej, chyba go wezmę. Okej, wziąłem go. Hmm. O nie, ja wszedłem do krzaka. O Jezu. Dobra, no trudno. O, ale teraz fajnie bym się tak zabił.
No i znowu wszedłem. Nie, no dobra. Ustalmy tak, że mam trzy serduszka. Już straciłem dwa. I teraz mi zostało jeszcze jedno. Naprawdę. Jak jeszcze w jakiejś części odcinka wszedłem do krzaka, no to napiszcie mi w komentarzu. No i bardzo fajnie by było, jakbyście mi poinformowali, chociażbym wiedział. Fajnie by było, jakbyśmy nadrobili te trzysta subskrypcji, no bo YouTube mi odjął. No i już nie mam, więc fajnie by było, jakbyście mi, jakbyście kliknęli ten czerwony przycisk subskrybuj. Naprawdę. Tutaj nie mogę. Mm. Okay. Ten Karl tutaj chyba już się poddaje. Dobra jest, no to w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!